Dzień dobry, kochani. Zrobimy sobie dzisiaj czytanie, czy ta osoba podejmie jakieś kroki w Twoim kierunku. Zrobimy sobie dwie grupy, wilczka i wiewióreczkę. Wybierzcie sobie teraz. Zaczniemy sobie od wiewióreczki. I sprawdźmy, czy ta osoba podejmie jakieś kroki w Twoim kierunku. Czy ta osoba podejmie jakieś kroki w Twoim kierunku? Ona może się z Tobą skontaktować w sprawie jakichś pieniędzy, coś takiego się pokazało. Nie wiem, jeżeli ona ci jest, ta osoba, jeżeli ma, ma, jest dłużna ci jakieś pieniądze, to ona może chcieć ci je oddać. Ona może się z Tobą skontaktować, ale niekoniecznie w takiej... Ten kontakt może niestety, ale przynieść trochę smutku, tak? To jest taki... Pokazuje się kontakt w ogóle drogą internetową, więc może gdzieś tam na jakichś aplikacjach może się ta osoba odezwać. Ale taki kontakt nam się pokazuje, taki no niezbyt, taki trochę, może otworzyć stare rany po prostu ten kontakt. Zobaczmy sobie jeszcze dalej. Jakie ta osoba podejmie kroki w Twoim kierunku? W ogóle się pokazuje, jakby ta osoba może miała wybór pomiędzy dwoma osobami, tak? I ona się zastanawia, nie wie, nie wie kogo wybrać. Coś takiego. Ona może być tak przyparta trochę do muru. Coś takiego się pokazuje, tylko że to nie jest lekkie, to jest dla niej też ciężkie, tak? Są takie dosyć ciężkie energie, że ona może... A jeszcze księżyc na wypad. No są jakieś tutaj tajemnice, rzeczy, których, których nie wiecie. No szczerze mówiąc, energie się pokazują takie nieciekawe. Ja widzę, że ta osoba tak, ona się w jakiś sposób skontaktuje z tobą, najprawdopodobniej przez internet, jakieś kroki podejmie, ale no to może być takie trochę... Takie wyjaśnienie, które doprowadza do końca, albo coś takiego przykrego, co może otworzyć na nowo rany. Tu chyba trzeba było się, trzeba by było się już trochę odciąć od tego, tak mi się w kartach pokazuje, no bo tu jest sytuacja niejasna. I, i tak niestety może pozostać. Wy możecie, to się może na nowo zacząć, a i tak będziecie w takim punkcie wyjścia, nie będziecie wiedzieć, co, co dalej z tym zrobić, tak? Takie coś mi się tutaj pokazuje dla wiewióreczek. Zobaczmy, co dla wilczka. Czy ta osoba podejmie jakieś kroki w Twoim kierunku? Czy ta osoba podejmie jakieś kroki w Twoim kierunku? Sprawdźmy.
O, tak, tak, podejmie. Tutaj zdecydowanie. I to takie romantyczne od razu bym powiedziała. Ona będzie chciała cię, cię tutaj zdobyć, zaprosić gdzieś. Może być to jakaś randka. W ogóle może być tutaj coś, co jest bardzo takie miłe dla ciebie będzie. Ta osoba może cię jakoś tak zaprosić, nie wiem, no, na, na spa, na kolację, coś, coś takiego luksusowego tutaj nam się pokazuje. Yy, ale to jeszcze chwilkę, bo ta czwórka kielichów na początku ona mówi, że ta osoba jeszcze jakby ona, ona szuka, szuka w jaki sposób, co ona ma zrobić, żeby cię tak zaskoczyć, żeby to było takie wow, tak? Tutaj mocno widać, że on chce tak wyjść, on czy ona, nie wiem, ale raczej, raczej tutaj widać, że, że pan chce wyjść do kobiety z takim czymś naprawdę, że, żeby ją zachwycić, tak? Żeby ona była zadowolona, żeby no, podbić jej serce, tak? Więc tak, ta osoba tutaj zrobi wyraźnie kroki w twoim, w twoją stronę i to nawet takie, bym powiedziała, na wysokim poziomie. Też się coś takiego pokazuje, że jeżeli na przykład przyjdzie do ciebie taka szansa, tak, że, że ta osoba będzie chciała, nie wiem, się z tą spotkać czy coś takiego, to żeby z tego skorzystać, żeby tak się nie, nie obracać za bardzo albo tak, nie wiem, no żeby po prostu korzystać z okazji, bo ta czwórka kielichów można mówić o tym, że ta osoba będzie chciała ci coś zaproponować, a ty stwierdzisz, że a, ty nie chcesz, albo nie wiem, dam mu jeszcze, nie, niech poczeka, niech tam się zastanowię, nie wiem, czy ten, żeby nie przegapić tej szansy, tak? Bo tu się pokazuje coś takiego, że ktoś faktycznie wyjdzie do ciebie z fajną propozycją, z czymś takim na, na, na wysokim, fajnym poziomie, z czymś takim luksusowym, żebyś po, nawet się możesz nie spodziewać tego, na przykład nie on ci powie, ej, masz, masz plany na wieczór, może gdzieś wyjdziemy, a to będzie naprawdę coś takiego wow, co cię, co cię zaskoczy. Zobaczmy sobie tutaj, dopowiemy jeszcze dalej. Ale ładnie. Jeszcze mamy trójeczkę kielichów, dziesiątkę, trójeczkę pentakli i dziesiątkę kielichów. W ogóle ci się pokazuje, że ta osoba by chciała tworzyć coś takiego stabilnego, poważnego, tak? Trójka monet nam mówi o takim zaangażowaniu pracy, dziesiątka kielichów o rodzinie, więc ta osoba tutaj naprawdę widać, że ona chciałaby takiego związku stabilnego, ona myśli na poważnie, na serio, ona chce się zaangażować, chce pracować nad tą relacją jak najbardziej. Zobaczmy ostatnią kartę, co nam tutaj wyjdzie. Dziesiątka mieczy nam pokazuje, że to jest koniec już cierpienia, tak? Że jakby najgorsze za wami, przerobiliście już tutaj tą karmę, te lekcje, co były do, do przerobienia i tutaj naprawdę fajny, miły czas się pokazuje. Fajny. On na, na pewno, tutaj akurat nie mam, nie mam wątpliwości, że ta osoba będzie chciała cię gdzieś zaprosić, gdzieś z tobą wyjść. I to naprawdę może być takie, mówię, wow, nie? No, to tyle dla Wilczka. Dziękuję Wam bardzo. Możecie pisać w komentarzach, jakie byście chcieli jeszcze czytania. No i dajcie znać, którą grupę wybraliście, czy to z Wami rezonuje. I jeżeli chcielibyście czytania prywatne, to zapraszam Was na mojego maila meridahealer małpa gmail kropka com. Dziękuję Wam bardzo.